Zacznę od narysowania siły ciężkości działającej na tą belkę. Przyłożę ją do środka, czyli tak mniej więcej dokładnie na oko tutaj. Teraz narysuję siły, jak mi podpórki działają na deskę. Domyślam się, że deska bardziej opiera się na tej podpórce, więc reakcja ze strony tej podpórki będzie większa niż ze strony tej podpórki. Oznaczę te siły. To będzie F jeden, to będzie Q, to F dwa. Ta belka nie przemieszcza się w kierunku pionowym, więc siły na nią działające w tym kierunku się równoważą. Co mogę zapisać o tak. Suma sił działających w górę jest równa sumie sił działających w dół. W dół działa tylko Q. Ponadto ta belka się nie obraca. Nie obraca się względem tej osi obrotu i względem tej osi obrotu i jeszcze względem tej osi obrotu i tej, względem każdej osi obrotu. Z tych wszystkich nieskończenie wielu możliwych osi obrotu ja wybiorę tą, bo mam taki kaprys. Druga sensowna to ta. Dlaczego te dwie osi obrotu są sensowne? Bo z automatu zeruje się moment jednej z sił. Tutaj moment siły F dwa będzie wyzerowany, tu moment siły F jeden będzie wyzerowany. Niezerowe momenty względem tej osi obrotu będzie miała siła F jeden i siła Q. Siła F jeden próbuje obrócić o tak. Gdyby mogła, tak by to obróciła. Siła Q próbuje obrócić o tak. I gdyby mogła, tak by to obróciła. To, że te siły nie mogą obrócić, nie znaczy, że nie próbują. Cały czas próbują. Ich momenty są takie same, dlatego to się nie obraca. Moment siły F jeden jest równy momentowi siły Q. Moment siły to wektor położenia tej siły. W przypadku siły F jeden to będzie zero przecinek siedem L razy ta siła i jeszcze sinus kąta między wektorem położenia i siłą. Wektor położenia to jest po prostu wektor łączący oś obrotu z punktem przyłożenia siły. Wobec tego kąt między wektorem położenia i tą siłą to jest dziewięćdziesiąt stopni, sinus dziewięćdziesięciu stopni da jedynkę. W ogóle tego nie piszę, nie zawracam sobie głowy. Wartość wektora położenia siły ciężkości to będzie zero przecinek pięć L. I za siłę ciężkości wpiszę już M G. L się skróci. I mam F jeden. To będzie pięć siódmych M G. I to w prawilnym zaokrągleniu będzie osiemset, niezależnie od tego, czy G wezmę dziesięć, dziewięć, osiem, dziewięć, osiemdziesiąt jeden, czy jeszcze dokładniej. Mając F jeden, stąd wyznaczam F dwa. To jest M G odjąć F jeden, czyli M G pomniejszone o pięć siódmych. M G, czyli dwie siódme M G.
I znowu wynik będzie miał jedną cyfrę znaczącą, bo to tutaj ma jedną cyfrę znaczącą. Wychodzi trzysta newtonów. W odpowiedzi podaję, że siły nacisku mają w przybliżeniu te wartości. I jeszcze słowo komentarza co do treści. Nie mam pojęcia, dlaczego autorzy nazywają to świętymi figurkami. Przecież widać, że to są zwykłe przyciski do papieru. Kurs intensywny. W niecałe cztery miesiące od zera do bohatera. sto procent albo zwrot pieniędzy. To będzie coś takiego jak ten kurs, tyle że będzie dwa razy więcej zajęć. Zamiast dwa razy w tygodniu, cztery razy w tygodniu. Wtorek i piątek wieczorem, sobota w okolicach południa i jeszcze jakiś dzień, ale to jest do dogadania. Zresztą są nagrania, więc jakby komuś jakiś termin nie pasował, to może szybko obejrzeć, co było. Kto zamożny, ten patrzy linki w opisie. Dla mniej zamożnych albo po prostu oszczędnych mam kurs w wersji light, tam klikanie jest raz w tygodniu.